Cześć widzowie, z tej strony Mateusz Games YouTube i to kolejny odcinek z serii Brawl Stars. I widzowie, yy, tak, odblokowałem nową postać o nazwie Boo i tak, mam już trzy tysiące puszek na moim koncie już. Ale dzisiaj yy, nie idziemy do Tika, tylko po prostu idziemy na yy, tą skrzynię. Na tą skrzynię, albo, no, albo na tą skrzynię. No i zagramy, albo coś takiego, że zagramy inaczej, że nie będzie na tą skrzynię, tylko po prostu pozbieramy tą skrzynię innym ten. Dobra, no to idziemy. O kurde. Przepraszam, ale muszę podładować. Muszę podłączyć, na, znaczy się. Okej. No to idziemy do naszego Brawl Stars. Aha, e, czy chcecie kolejne odcinki? Na przykład z... E, jak się to nazywało? Aha, z na przykład... Mm, ten... Z, no bo będę nagrywał też jeszcze Retro Games. E, takie retro gierki będę nagrywał na kanale. No jak, czyli jak Sonic, Pac-Man, Mario i inne takie retro gry. Okej, wygraliśmy nawet strzał gola, nie? Ktoś nie umie grać tickiem, bo y, się nawet nie rusza i ucieka przed nami, dziwne. Okej, y, czy ktoś, czy ktoś jeszcze powie, że jak zdobyłem te puszki, po prostu grałem w, w Brawl Stars bardzo długo i... O, jest. Proszę bardzo. Jakiś rusek. Okej. Wygrana. I dwadzieścia y, tych punktów. Idziemy teraz do zbioru klejnotów, bo chcemy mieć... Yy, no, więc, no muszę mieć dziewięć. Aha, i czy ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi? Okej, dobra. Nieważne już. Oni mają dwa, okej, czekajcie. Tu, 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 tu. Nie trafił! Oh my god, on mi, on nie trafił żadnym strzałem. Dobra, trzeba ich zaatakować. Tu, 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 tu. No! Nas mordują. No to widzowie, chyba przegramy tą rundę. Jak on mnie we mnie trafił? O, on nawet jest skinem ze świąt nawet. Z Brawl Stars świąt, nie?
Okej, dobra, dobra, idziemy do niego. Tu, tu, tu. Nie, nie! Jezu! Kurde. Dobra, ym... Mają dziewięć! Nie ma! Nie! Tak, dawaj, dawaj! Dawaj w nich! Dawaj mi w nich! Tak! Brawo! I się skryj, i się skryj! Nie! Szybko! Szybko, zabierz to! Nie uciekaj! Jezus Maria! Te, to są nuby, to są nuby, bo oni uciekają przed yy, tymi, takimi innymi. Ja idę przed nimi, ale oni... Oni mają jakichś mocnych zadymiarzy, czy coś oni ten, albo... Nie wiem. A chcę mieć legendarną albo Tika, bo ja chcę to wygrać i ten na przykład, nie? Bo... Czy kiedy gracie w Brawl Stars i się wściekniecie, no to naprawdę to jest e, realne, że, że ktoś gra w Brawl Stars i przegrywa, no to jest bardzo wkurzony. Chcemy mieć ten, no, tą gwiazd... Chcemy ten, ten no, gniezd... <coughs> Gwiezdny żeton, żebyśmy mieli dziewięć, a nie osiem. Okej. Jest. Okej. O, to są nuby, to są nuby, to są nuby. Tak, to są nuby. Zwykle, zwyczajne nuby. Jako nu, nupsy, to są nupsy. Będę na nuby mówił nupsy. To są nupsy. Ale te nupsy cały czas e, ten. Starają się nas zabić. No i zabili, ale i tak czy tak. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tak, brawo. I się ulecz. Nie! Pozbieraj, pozbieraj, pozbieraj! Kolejni gracze, którzy się boją innych graczy. To jest bardzo nie fair, po pierwsze, a po drugie, że tak się nie robi, tylko że trzeba walczyć. Bo to nie jest wojna światowa, nie? O, okej, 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 okej. Okej, okej. Dobra, spoko.
Tylko posadzili na środku tej piwnicy, na krześle i oni jako dorośli wieśnicy tyle samo ludzi, co ich tam było w A przed domem stała ekipa.
Oh my god, ale... Co? Jak ktoś mi zabrał H P? Jest! Zginie jeszcze raz. Jej... I znowu... Jestem chyba w tym pro w Brawl Stars, ale... Nie, chyba nie, bo naprawdę często ginę. Albo często przegrywam w grach. Okej, dobra, chodźmy, uciekajmy! Schowajmy się! Ale nie idź tam! Co on robi? Po prostu te miny go zabiją. Ich, znaczy się. Nie! Tak, brawo, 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 brawo! Schowajcie się! Dobra, ja idę za nimi.
Że tam nawet właśnie nie przychodzą, żeby okradać ludzi.
Tu, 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 tu. Nie! Oni mają, oni mają... Będą mieć więcej! Nie! Nie! To są oszuści! Dobra, widzowie, trzeba walczyć teraz o wygra... Wy nuby, Jezus Maria, tego nigdy nie wygram. Jest! Jest! Yeah, boy. Okej, ja idę, bo mam dwanaście, a to jest większa liczba, nie? Mam większą liczbę w Brawl Stars teraz. Większą chyba, mam dwadzieścia trzy, ja mam trzynaście. Dobra. Widziałem, jak taki jeden gracz, kiedy grał... O, wygraliśmy. Taki jeden gracz... A chyba nie widziałem, chyba nie, ale jakiś jeden gracz chyba tak zrobił, że miał chyba z pięćdziesiąt takich gemów, bo zabił innych graczy i ten, no wiecie, no wiecie, taki fioletowy, nie? To ja teraz grałem. I mamy, mamy teraz dziewięć. Idziemy teraz na starcie, na solo. Na solo starcie jestem bardzo koksem. I co słyszałem? Przepraszam za te dźwięki, za te rozmowy, czy też takie kłótnie. Czy słychać, czy nie. Ale to jest nieważne. osiem minut będę nagrywał te, ten Brawl Stars, ale trudno. I tak czy tak bardzo mam dużo pamięci w telefonie, bo mam oczywiście mój nowy telefon, no to skoro... Aha, czy ktoś mi... Czy ktoś jeszcze... Czy ktoś ma bardzo dużo pamięci w telefonie? No to się niech nie martwi o pamięć, tylko... Na przykład... Albo się niech nie martwi o pamięć, tylko się niech martwi też, że ktoś mu zhakuje ten telefon, bo naprawdę... Albo że ten, na przykład... Yy, no bo pamięć nie jest ważna w telefonie, albo jest ważna, chyba jest ważna też. Ale czy ktoś ma mało pamięci, no to oczywiście może usunąć jakieś niepotrzebne aplikacje, czy niepotrzebne zdjęcia. Ja mam, ja mam nowy telefon i nikt mi nawet nie zhakował tego telefonu, mi nawet się nie laguje. Naprawdę, serio, że ktoś się mnie zapytał, to naprawdę mi się nie laguje.
Okej. Aha. Mm. <clears throat> Czy ktoś, czy ktoś mm, chce legendarną? Ja bardzo chcę legendarną, bo mój brat ma yy, nie dwie, ma jedną legendarną, legendarną yy, postać o nazwie Leon, a ja wolę Leona, nie takich innych, bo nie, kurde, zginąłem, ale mam piąte miejsce, a za piąte miejsce mam chyba jeden, nie, trzy mam. Zagraj ponownie zrobimy, zagraj ponownie.
Bo oni jej żona wyjechała i na nim szukać i ten, nie? Ona była taką
To mi się jeszcze nagrywa, będę dziesięć minut nagrywał, no to spoko. Będzie dłuższy filmik nawet.
Jednej z tych dzieci, najstarsze chyba.
Aha. Aha, myślałem, że ktoś, y, ten, y, ta, Tara, nie? Miała tę moc taką spotki, nie? Takiej, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Że ma bardzo dużo H P, ma bardzo dużo moc, ma bardzo dużo... Patrzcie na to teraz. Teraz goni Tarę, a ja, a ja zabijam tego robota, żeby było. Tak, tak, dawaj, dawajmy w tą Tarę, nie? Ale nie! Jezu! Tara! Co? Ja chciałem, ja chciałem zabić Tarę, taki... No, Max do mnie przyszedł. O. Jeden. I, mia- i będę mieć osiem, no. Właśnie.
I
Okej, już mam trzy tysiące trzysta. Puszek. I dostajemy trzysta tych pieniążków. A za pieniążki za tysiąc możemy kupić yy, ten gadżet do... Nie wiem, nie, nie wiem jak się nazywała, chyba... Aha, na Nitę, okej. Na gadżet do Nity. Okej, okej, to jest ostatnia rundka, bo yy, muszę zaraz się ogarnąć. No i ten, i spać, bo ponieważ ten... Już jest dwudziesta przecież. Nie, nie, nie. Dlaczego? Ale dobra, masz, masz. Masz obydwie. Ale nie, nie zabijaj mnie! Jezu! Ja chcę... Okej, no to zrobiłem po- mega porażkę. Ale i tak czy tak nie wygrałem za dużo dzisiaj, bo jestem słaby. No to czy wam się filmik spodobał? Zostawcie łapkę w górę, komentarz. E, czy na przykład, e, czy na przykład e, ten, czy na przykład zrobi się ha, e, czy na przykład zrobi się hashtag zdrowie, zdrowie, dostaniecie ode mnie serduszko pod, e, pod komentarzem. No to, no to co? No to na razie. Pa!